<laughs> Dzień dobry. Dzień dobry. To chyba będzie nasz taki stały rytuał, co? Że ja po ciebie idę. Co? Aha. Tak? Mhm. A powiesz mama? Ach, bobo, dobrze. Hejka, hejka, witajcie dnia kolejnego. Jesteście na kanale Mamuśka z gitarą. Ja mam na imię Weronika i zapraszam Was dzisiaj na kolejny, trzeci dzień Vlogmasu. A jeżeli jesteś nowy, nowa, bo trafiłaś tutaj w czasie Vlogmasu, to zapraszam Cię serdecznie do subskrybowania mojego kanału, do zostawienia łapki w górę. A my, moi kochani widzowie, przechodzimy do dzisiejszego dnia. Słuchajcie, ja nie wiem, co ta zima sobie myśli. Wczoraj nie było śniegu, no nie? I nawet całkiem fajnie mi się szło. Hello, zima. Weź się zdecyduj, jak ma być w końcu, bo ja już zgupiałam. Wczoraj nie było w ogóle śniegu, a dzisiaj jest znowu. Wczoraj cały dzień padał deszcz, tak na domiar tego. Wiał bardzo silny wiatr i ten deszcz taki był mocny bardzo. A dzisiaj jest biało. No ja nie wiem. Ja nie wiem, co ja mam myśleć o tym, nie? Zima. Musi się chyba zdecydować. Ona jeszcze nie wie, czy ona chce tu zostać. No, dzisiaj... Wybaczcie, że nie w świątecznym sweterku, ale znowu idę do pracy. Tak. No. Ja lecę sobie zrobić kawusie, bo potrzebuję mocy. Wstałam dosyć późno, ale mam nadzieję, że zdążę. Ja jestem właśnie w drodze do pracy. I dobra, odwołuję to, co mówiłam wczoraj. Zima przyszła z powrotem. Czuć znowu klimacik. I będę chyba bałwanem z tego wszystkiego. No, doszłam do wniosku, że się nie będę malować. Bo doszłam do wniosku, że moja skóra musi trochę odpocząć. A zawsze wiecie, malować się do pracy. W sensie tak delikatnie podkreślać brwi, rzęsy, trochę korektora i w ogóle. A teraz tego nie zrobiłam, bo nie chciałam się też. A z drugiej strony chcę też, żeby skóra trochę odpoczęła. Ale zobaczcie, jakim bałwanem będę. O, widzicie? No. Ja teraz idę sobie I pewnie dam wam znać później, że jestem po, bo jesteście moimi kochanymi widzami. I wam mówię prawie, prawie wszystko. No, dlatego ja idę, bo sypie mi prosto w twarz i pokażę wam, jak to sypie i może poczujecie ze mną ten klimacik. Witajcie później, jestem właśnie po pracy, wracam do domu i cały czas pada śnieg. W ogóle miałam akcję, bo wchodzę do pracy, nikogo nie było i się włączył alarm. Tak jak ja się szybko tam pojawiłam, tak szybko zniknęłam, bo się wystraszyłam. Miałam pracę na 10:00, byłam 10 minut przed czasem i chciałam trochę szybciej zacząć. Ale że się włączył alarm, ja się wystraszyłam, wybiegłam. Zadzwoniłam do męża, mówię, że alarm się włączył, ja tam nie wejdę, bez zgody szefa ja tam nie wejdę. No, ale jednak potem szef wyłączył ten alarm i weszłam normalnie do pracy. Ale jakiego ja miałam stracha! I zaczęłam równo o 10:00, pomimo tego, że byłam przed czasem, czekałam 10 minut na dworzu, tylko po to, żeby dostać pozwolenie od kierownika, że mogę wejść do pracy. No. I teraz wracam do domu, znowu będę bałwankiem. I teraz zobaczcie w ogóle, jakie mam fajne widoczki. Po prostu Winterberg zimą jest bardzo ładny. To jest bardzo ładne miasto w zimę. No i w sumie w każdą porę roku jest ładne. No. Ja wracam do domku i teraz miłego oglądania przebitek.
Ja już jestem z moją kochaną ekipą, idziemy na zakupy spożywcze i musimy jeszcze zrobić dwie rzeczy. Kupić dla Franka prezent, ale nie mówcie nikomu, no. Bo misia już ma, tylko jeszcze Franuś. I idziemy właśnie zobaczyć, czy coś będzie. Jak będzie, to ok. A jak nie, to poszukamy gdzie indziej. Wróciliśmy do domu z zakupów, a mi się przypomniało, że kupiłam dla Misi kalendarz adwentowy. Taki z czekoladkami ze świnką Pepą. Kupiłam tylko dla Misi, bo Franek nie jada tak czekolady. No i będziemy otwierać. Misia, chodź. Kalendarz wygląda tak.
Sos. I choinka.
Przyszła zainteresowana. Opowiedz, co jest na tym kalendarzu.
Papa sos. I idziemy zobacz. I takie coś.
I bombki, tak? Otwieramy? Otwieraj, kierowniczko. Tutaj ci trochę, o, pomogę. O. O. Dobra. I mamy, bo wczoraj zapomniałam, szukamy jedynki. O, tu jest jedynka. Otworzysz jedynkę? I mamy pierwszą czekoladkę. Myślałam, że coś w środku jeszcze jest, a tutaj jest tylko taki obrazeczek. Dobra. Jedynkę już mamy otworzoną, a dzisiaj jest drugi. Poszukaj, misia, cyferkę 2. Gdzie jest 2? No poszukaj, gdzie jest 2. O, tutaj jest 2. I mamy drugą czekoladkę dzisiaj. Misia zdążyła szybko, tak szybko zjeść tamtą czekoladkę, że nie zdążyłam pokazać. Druga to jest taki bucik. I tutaj jest taki Oj! Tutaj jest taki obrazek. No. I położymy sobie ten kalendarz w jakimś widocznym miejscu i jutro otworzysz kolejne okienko, ok?
Dobrze. My już jesteśmy po obiedzie, zjedliśmy. Mąż wyruszył do pracy, ja zostałam na polu bitwy i będę teraz ogarniać, bo mam trochę do ogarnięcia, tam niektóre zakupy pochować i inne jakieś takie porządki. Wiecie, no jak to jest. Teraz będziemy wszyscy w przyspieszeniu sprzątać. Wszyscy. Ja będę sprzątać, a wy będziecie to oglądać w przyspieszeniu. Na te lampki mam pomysł, będę je tutaj przed domem zawieszać, ale to dopiero jak mój małżonek będzie miał wolne, żeby mi w tym pomógł, bo ja nie dam rady sama tego zaczepić. No, dlatego lampki odkładam gdzieś tutaj na bok i przechodzę do turbo sprzątania. No, chałupka prawie ogarnięta, to teraz pomyślałam, że pokażę wam, co kupiliśmy dla młodego pod choinkę.
Mama, ja chciałam.
Takie autka. Mam nadzieję, że mu się spodobają, bo Franuś bardzo lubi autka. Zwłaszcza jeżeli są w kolorze czerwonym. Jeżeli jest autko w kolorze czerwonym, to jest jego. No i przed chwilą tak ładnie śnieżek pruszył, aż zapomniałam wam to tutaj jakoś udokumentować. Ale napadało. Widzicie? Na śniegu i no i to by było chyba na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Ja lecę montować tego vloga, żeby był na czas. I zajrzyjcie na mojego Instagrama, Facebook, stronę na Facebooku. Wszystko będziecie mieli na dole podlinkowane w opisie. Ja wam bardzo dziękuję. Do zobaczenia jutro. Pa!